My idziemy do swej Pani, my jej słudzy poddajmy, idziemy królowej oddać cześć. My pielgrzynie Matki Boskiej, naszej Pani Częstochowskiej, my w jej naszą pieśń. My idziemy do swej Pani, jej polami i lasami, dla nas drzewa szumio i zaśpiewa tak. Czy deszcz nam smaga oczy I czy słońce z nami kroczy My idziemy i śpiewamy do niej tak Matko Częstochowska, ratuj nas w potrzebie Może ostatni raz idziemy do Ciebie Matko Częstochowska, ratuj nas w potrzebie Może ostatni raz idziemy do Ciebie Na Polski być królowa naszym celem często hoła I z tej drogi nie zawróci nas już nikt Gdy o wiarę wciąż trwa bitwa Naszą broją jest modlitwa My idziemy i prosimy Ciebie dziś Kiedy Polska jest w Naród modli się do Ciebie Tylko serce Matki zniesie każdy cios My padamy na kolana Ratuj Matko ukochana Matko często chłopska, raduj nas w potrzebie, może ostatni raz idziemy do ciebie. Matko często chłopska, raduj nas potrzebie, może ostatni raz idziemy do ciebie. My idziemy, twoje dziadki, swej ukochanej matki przed obliczem... Wasz. my rodzina twa radioła, drogowskazem często chowa, nie nosą czuła duba liną straż. strasz. Broń Mario wszystkie dzieła, aby Polska nie zginęła. Roń Mary radio, telewizję trwam. My rzucamy dziś naszanie, słe modlitwy i różaniec. Matkowska, często wąska, powóż nam.